Cześć, witajcie. Jesteśmy na kempingu Alexa. Właśnie obecnie na pożegnaniu lata z Alexą. Także przejdziemy sobie się tutaj troszkę po kempingu. Trochę Wam pokażemy, jak to tutaj wygląda. Ile przyjechało załóg. Jaka jest pogoda. Jak są tu wszyscy porozstawiani. Także mam nadzieję, że spędzicie tutaj czas oglądając sobie z nami miło i przyjemnie. To zaczynamy. Nie, najpierw pole zamkniemy, bo ona podróżniczka wszędzie z nami łazi. Nie chce brać smyczy. Będzie krążyć za nami. Pieski inne też są, także... Pola, chodź! Szybko! Idzie dziewczyna. Znaczy biegnie. Chodź! Chodź szybciutko. No. Musi zostać. Musi zostać, a my idziemy. Idziemy, trochę się przejdziemy. Jest lekki wiatr, ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Przejdziemy się tu po alejkach, po łazienkach. I pooglądamy sobie. No i tu sobie zobaczcie, co mamy dzisiaj. Dzisiaj mamy który października?
Drugi.
Drugi. To w październiku też można z dziećmi pod namiotem. O, zuby się bawią. Fajnie rozstawieni. Załóg całkiem sporo. Zaraz sobie zobaczycie. Tu będzie w ogóle to właśnie bardzo fajnie widać, bo tu jesteśmy troszkę wyżej. Zobaczcie sobie tam z tyłu. Dużo kamperów, dużo przyczep. No ale już widać, że jest taka tendencja, że no tych kamperów jest więcej od tych przyczep. Ciężko powiedzieć, z czego to też wynika tak naprawdę, ale jedni wolą przyczepy, drudzy kampery. Tu kiedyś w tej alejce, tutaj też staliśmy w tej alejce, nie? Czy nie? Nie, my staliśmy tam, nie, staliśmy tu kiedyś w tej alejce.
Tak, staliśmy w kwietniu.
Ona teraz jest, znaczy był w kwietniu w zeszłym roku staliśmy tutaj, ona była teraz wyłączona z użytkowania, ale też widać, że jest świeża trawka posiana.
W zeszłym roku.
Także pewnie dlatego. Tak, tam też staliśmy. Także no, kilka razy już tu byliśmy. Kilka parcel, że tak powiem, mamy odwiedzonych. Wiemy, które lepsze, które gorsze. Na których chcemy się zatrzymywać, na których nie chcemy.
O, tu sobie zobaczcie, nawet tak duże amerykańskie kampery się mieszczą. Ale to też ewidentnie jest dosyć duża parcela, taka narożnikowa. No, cały obiektyw w telefonie mi to w tym momencie zajmuje. Naprawdę, naprawdę spory jest ten kamper. Tu też kiedyś staliśmy, dokładnie właśnie na tym miejscu. I też dwie rodziny, na drugiej parceli mieliśmy też duży namiot rozstawiony. I też było bardzo fajnie. O, akurat tutaj chyba przyjechał właściciel, który czyści swoją przyczepę. Przygotowuje na zimę. I pewnie tu będą ubrane w te pokrowce. To też zawsze jakaś osłona przed deszczem, przed śniegiem, przed mrozem. Idziemy dalej, podjedziemy sobie tu pod górę.
Ładnie widać z tego miejsca ten pas, gdzie są też te ładne parcele.
Tam nawet stoi jakiś kamper. To też się tam przejdziemy, zobaczymy. Idziemy dalej. No też wczoraj mieliśmy, no wszyscy tu mieli dosyć fajną imprezę. Właśnie na pożegnanie lata. No a dzisiaj dzieci jakiś tam dmuchany zamek był do skakania, malowanie twarzy, gry, zabawy. Także też bardzo fajnie, przyjemny z pożytecznym. Coś dla starszych, coś dla młodych, którzy już się zaczynają bawić. Bardzo fajnie.
To jest te toalety w tej części właśnie, nie?
Tak, wchodzimy tutaj w taką część bardziej na uboczu, tak zwaną część leśną. Ale słuchajcie, ta część ma też tutaj swoje osobne toalety dla panów. No ale łazienki są czyściutkie, posprzątane. Także można tu bez problemu też załatwić swoje potrzeby. Użytkownicy tych parcel nie muszą wcale się udawać gdzieś tam do przodu, do głównego budynku, tylko też tu mają swoje sanitariaty. To może być bardzo fajnie tak w upalne dni, jak jest dużo słońca, to faktycznie bardzo dużo cienia dają te drzewa, no bo teraz w tym okresie, no to wiadomo, pod tymi drzewami, no to chyba jeszcze trochę zimniej niż tam u nas w tej pierwszej linii.
Przecież niby nie wieje tu, nie?
Przecież niby nie wieje, no dokładnie.
Ale tu jest takie fajne, tajemne przejście nad morze.
Zaraz sobie zobaczymy. To co, zobaczymy to tajemne przejście. Jeszcze tu zbliżamy do niego. Gdzie to tu prowadzi? To jest takie zejście. Otwarta furtka. Takie trochę dzikie podejście.
No. Ale widać, super.
Widoczek super, no. Dzisiaj morze wzburzone. Czekajcie, mi się tutaj przypomniało, że tu w tym lesie jest jakaś tablica pamiątkowa upamiętniająca jakąś rodzinę. No nie pamiętam dokładnie nazwiska, ale zaraz to sobie tutaj sprawdzimy. To jest chyba tutaj na tym kamieniu. Tak, jest. Aha, czyli tak, domek pani Bronisławy Ilin na tym terenie dawał schronienie, tak? Był oazą radości, spokoju i wypoczynku w latach 1930-39 i 45-95. Nie wiem, to jakieś może sanatorium było, albo dom wypoczynkowy, jakiś dom letniskowy. Dom wakacyjny, o, bardziej pewnie. Nie wiem, czy on tutaj gdzieś stał w tym lesie, ciężko nam powiedzieć. Jak ktoś zna historię, będzie wiedział, to możecie w komentarzu też napisać, o co dokładnie tutaj chodzi. A my sobie idziemy dalej. Spacerkiem. Zejdziemy sobie teraz tutaj od strony placu zabaw, od tyłu, tak powiem. Zobaczymy, jak sobie wygląda plac zabaw. Pora obiadowa, więc dzieci może być w sumie mało teraz. Każdy gdzieś tam poszedł na jakieś jedzonko. Teraz sprawdzimy. No, zobaczcie, tak wygląda plac zabaw. Ogrodzony, bezpieczny. Ławeczki są, także rodzice też z pociechami mogą przyjść. Tu mają jakieś zjeżdżalnie.
Także dzieciaki mogą się bawić. A! Dla dorosłych. No dobra, może źle powiedziane, dla dorosłych. Ale też tu jest takie nowo powstałe miejsce, to chyba w zeszłym roku w ogóle było po raz pierwszy otwarte. Taka sala kominkowa. Ale to sala to w środku, a tutaj mamy miejsce na ognisko. Także wczoraj tutaj było ognisko. No dzisiaj pewnie też będzie, bo to wczoraj był piątek, dzisiaj mamy sobotę. To będzie jakiś tam drugi dzień pewnie zmagań, ale zaraz zobaczymy, czy to jest w ogóle otwarte. Chciałem wam pokazać w środku. Fuj, zamknięte. Zamknięte, sprzątają. Nie wejdziemy do środka, może potem. Nawet fajnie zrobione tutaj to miejsce, bo to na kostce postawione takie palenisko. Elegancko. Tu już jesteśmy przy wyjeździe z kempingu. No przy wyjeździe, dla nas teraz przy wyjeździe, ale dla was przyjezdnych przy wjeździe. Mamy budynek recepcji. Też w środku można zakupić jakąś chemię bieżącą do toalet, do przyczepy. Nie wiem, jakby ktoś zapomniał, nie zabrał lub mu się skończyła wcześniej podczas pobytu, to też można nabyć. Ale to lubimy w ogóle bardzo przyjeżdżać. Bardzo nam tu pasuje i odpowiada ten kemping. Zajdziemy sobie jeszcze teraz do łazienek. A zobaczcie, jak ładnie też zieleń jest zadbana. Wszystkie żywopłoty ładnie przystrzyżone. Posadzone kwiatki. Także też widać, że właściciele o to dbają. Ciężko jest się generalnie przyczepić do czegokolwiek tutaj na tym kempingu. Naprawdę jest to bardzo fajnie wszystko zorganizowane. Bawialnię sobie zobaczymy dla dzieciaków. Oprócz placu zabaw, o, tu mają taką bawialnię. Jakieś stoliczki, miejsce do rysowania. Telewizja. Tam? Co jest z tyłu?
Nie wiedziałam, że coś takiego jest.
Ach, tu, to tu jeszcze nie widziałem. Dzień dobry. Świetnie. Bardzo fajnie. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj. Wam pokażę sanitariaty. Albo tu najpierw po prawej stronie. Mamy kuchnię, jadalnię. Dzień dobry. Także tu można też przygotować sobie posiłek. Patelnie, garnki, płyty gazowe.
Zmyć naczynia. Tu po prawej toaleta damska. Dla niepełnosprawnych. Toalety męskie, prysznice i toalety. Tu jest pralnia, także są pralki, suszarki również. Też korzystaliśmy. I bardzo fajnie też zrobiony taki łazienka rodzinna dla rodziców z dziećmi. Też czyściutko, porządeczek, pachnąco. Tu mamy toalety, a tutaj mamy prysznice. Nie wiem, jak tu jest 4, 7, 9 prysznice, także bardzo optymalnie, jak na tą wielkość kempingu. Idziemy dalej. A wyjdziemy sobie jeszcze chwilę na zewnątrz, bo też kto nie był jeszcze tutaj, a przyjeżdża w sezonie letnim, bo to też ważna informacja. Zaraz zobaczycie. Słuchajcie, właściciele mają tutaj również sklep spożywczy. No i restauracja, Miedzianka. Bardzo dobre dania w przystępnych cenach. No teraz mówię, już jest po sezonie letnim, także jest to zamknięte. Ale latem jak najbardziej. Także nie trzeba daleko szukać. Na obiadek bezpośrednio z kempingu. Że tak powiem, za rogiem. Można też sobie dobrze zjeść. A dla amatorów tutaj golfa, mini golf. Można pograć. Tu po prawej stronie też zaraz za placem zabaw mamy miejsce do zmywania naczyń. Kilka stanowisk, chyba 9, o ile dobrze pamiętam. Także na miejscu wszystko jest, można sobie zmyć naczynia. A tu też chyba w zeszłym roku, tak, w zeszłym roku tu postawili miejsce do serwisu kampera, no przyczep. Czyli można sobie napuścić świeżą wodę, opróżnić toaletę chemiczną, zalać też świeżą wodę do kampera.
A dla amatorów ryb stolik do obróbki. Także też jest specjalne miejsce, gdzie można sobie tą rybę przygotować. Nie trzeba tego robić przy przyczepie, gdzieś po kempingu, w kącie. Można to zrobić wszystko tutaj. Też bardzo, bardzo fajnie przemyślane. Przejdziemy się jeszcze tutaj tą alejką. Też praktycznie cała zapełniona. Wszyscy ładnie rozstawieni. I tu też doszliśmy do końca tej alejki, to jest taki zakącik. No i tu też doszliśmy do końca tej alejki, to jest taki zakątek. W zasadzie dalej już żadna dróżka stąd nie prowadzi. Stamtąd przyszliśmy. Tu też trzy kampery stoją. No w zasadzie trzeba się tędy cofnąć. Tu te parcelki troszkę inne, bo trochę odgrodzone jedna od drugiej takimi krzaczkami. Też to fajnie wygląda. Pozytywnie bardzo. Wejdziemy sobie teraz. Pójdziemy sobie teraz, może nie wejdziemy. Pójdziemy główną alejką, która prowadzi wprost na skarpę, naszą ulubioną skarpę, nie?
Tak.
Także widoczek z niej zawsze jest bardzo piękny. Szczególnie o poranku, jak słoneczko wstaje. No, to teraz sobie wyjdziemy.
Mamy furtkę. Zresztą camping cały czas się rozwija. O, także tutaj zobaczcie. Akurat stawiają nowy płot. Stary jest demontowany. No bo nie dzisiaj, to już jest sobotnie popołudnie, także nie, pracownicy nie pracują, ale będzie nowe ogrodzenie. A tak to wygląda z góry. Także też fajnie, że wiatr się uspokoił. Bo też potrafi tutaj zawiać. Nie mówię, że nie, bo <laughs> nieraz potrafi. Można powiedzieć, że głowę urywa, ale nie, no dzisiaj jest spokojnie. Na plaży też pustki. Z kempingu jest bezpośrednie zejście na dół na plażę, także też można sobie zejść i pospacerować. To podejdziemy jeszcze na ulubioną ławeczkę Gosi, co? Ławeczka do poczytania książki.
Do odizolowania się.
Odizolowania się dokładnie. 10 metrów jeszcze. 8. 6. No 4. Proszę bardzo. I zobaczcie sobie, jaki tu jest widoczek przede wszystkim. Tu jest stromo, także trzeba uważać. Ale jak się rozsiądziemy już na tej ławce, o, to można sobie siedzieć naprawdę godzinami i napawać się widokiem.
Coś nie cudnie?
Bardzo. A jeszcze sobie zobaczcie, jak my stoimy. Bo tego jeszcze wam nie pokazałem. My jesteśmy tutaj. W pierwszej linii. Przedsionek rozstawiony. Myślę, że dosyć solidnie.
Także też tu mamy ładny, ładny widoczek o poranku. Wieczorami również. Bardzo ładnie tu widać i latarnię morską, która tam na tamtym cyplu się znajduje. I też ładnie widać statki, które tutaj pływają wieczorami, nocą. Bardzo ładnie to wszystko jest rozświetlone. A tu sobie jeszcze pójdziemy w tą stronę. Tu też są parcelki. Ten zakątek w zasadzie tak najbardziej chyba oddalony od głównej recepcji, od początku kempingu. O, tak to wygląda. No i tu pierwsza linia. To tak jak i my. I taki jeszcze tu mamy widoczek. <clears throat> Sprzed naszego obozowiska. Skrótami się przejdziemy do was. O, tu właśnie siatka, tak jak widzicie. Nowa siatka, nowe bloczki. Także kemping się rozwija, pięknieje. A my tak.